O, mam wrażenie, że mi ktoś ryje wiertarką w czaszce. A pewien jesteś, że to tu?
To adres z raportu.
Okej. No dobra. No to chodźmy. Matka. Najseksowniejsze androidy w mieście. Ja już wiem, czemu ci tak zależało. O, masz.
Witam w klubie Eden.
Connor! Co ty odpierdalasz?
Idę, poruczniku.
Chyba nie odbierzecie mi licencji, prawda? Nie miałem z tym nic wspólnego.
Porucznik Anderson i jego przydupas. Nie macie kurwa co robić?
Przydzielono nas do wszystkich spraw z udziałem androidów.
No co ty? Marnujecie tylko czas. To jakiś zbok, który <laughs> trochę przedobrzył z zabawą. <laughs>
Rzucimy okiem tak czy siak, jeśli można.
Dobra, spadamy. Zaczyna tu walić gorzałą.
Dobranoc, poruczniku.
Nie umarł na atak serca. Został uduszony.
Tak, widziałem ślady na szyi. Ale to niczego nie dowodzi. Może lubił na ostro. O, ej, ej, ej! O, Connor, ale z ciebie oblech! Zaraz się spawiuję.
Żeby dostać się do pamięci androidki, trzeba ją reaktywować.
Dasz radę?
Jest poważnie uszkodzona. Jeśli mi się uda, to na minutę, a nawet krócej. Mam nadzieję, że się czegoś od niej dowiemy. Zostałaś uszkodzona, a ja cię reaktywowałem. Wszystko jest dobrze.
Czy on nie żyje?
Powiedz, co się stało.
Zaczął mnie uderzać. Raz za razem.
Ty go zabiłaś?
Nie. Nie, nie zabiłam go.
Byliście tu sami? Czy może był ktoś jeszcze?
Chciał się zabawić z dwiema. Tak mówił, była jeszcze druga.
Dokąd poszła ta druga? Czy coś mówiła?
Była tu druga androidka. Minęła ponad godzina, na pewno dawno się zmyła.
Nie. Nie mogła wyjść niepostrzeżenie w takim stroju. Może nadal tu być.
Dasz radę znaleźć defekta wśród androidów w tym klubie?
Defektów nie da się łatwo wykryć.
Cholera, musi być jakiś sposób. Może naoczny świadek, ktoś, kto widział, jak wychodzi z pokoju. Pójdę pogadać z menadżerem, może on coś widział. Daj znać, jak się czegoś dowiesz. Znałeś ofiarę?
Nie, może był tu dwa czy trzy razy. Ci faceci nie są specjalnie gadatliwi.
Brak linii papilarnych. Spróbuj ponownie.
Przychodzą, robią swoje i wracają do siebie.
Były wcześniej problemy z androidami?
Żadnych. No.
Panie poruczniku, podejdzie pan?
Znalazłeś coś?
Możliwe. Wynajmie pan tę Tracy?
Connor, kurwa, mamy ważniejsze rzeczy na głowie.
Proszę, poruczniku. Niech mi pan zaufa.
Witaj. 30 minut kosztuje $29. Proszę potwierdzić zakup.
Będę się z tego tłumaczył w księgowości.
Zakup dokonany. Klub Eden życzy wielu przyjemnych wrażeń.
Proszę bardzo.
Miło cię poznać. Chodź za mną. Pokażę ci pokój.
Okej, co teraz? Ja cię sunę, Connor. Co ty robisz?
Widziała coś.
O czym ty mówisz? Co z tego?
Defekt wyszedł z pokoju. Niebieskowłosa Tracy. Klub czyści pamięć wszystkich androidów co 2 godziny. Zostało kilka minut na znalezienie świadka.
Aha.
Spróbujmy z tym.
Obym nie żał.
Widział tę niebieską Tracy. Wiem, którędy poszła.
To na co czekasz? Tu wszędzie są androidy. Skąd będziesz wiedział, który widział niebieskowłosą Tracy?
Android nic nie widział. Gdzieś się musiałem pomylić.
To chyba najdroższe dochodzenie w całej mojej karierze zawodowej.
Android nic nie widział. Gdzieś się musiałem pomylić. Nie. Znów straciłem ślad.
Nie. Znów straciłem ślad.
Wydałem tyle szmalcu i nie bawiłem się nawet minuty.
Nie. Znów straciłem ślad. Wiem, gdzie poszła. Za mną!
Kurwa mać, co tu się w ogóle dzieje? Czekaj. Ja się tym zajmę. Kurwa, za późno. Chryste, spójrz tylko. Dymają i aż się rozsypią, a potem wyrzucają.
Ani kroku! Szybko! Uciekają nam!
Kiedy on zmaltretował Tracy, wiedziałam, co będzie. Tak bardzo się bałam. Błagałam, żeby przestał, ale nie słuchał. Zacisnęłam mu ręce wokół szyi i trzymałam, aż przestał się ruszać. Wcale nie chciałam go zabić. Chciałam po prostu przeżyć. Wrócić do ukochanej. Chciałam jeszcze raz znaleźć się w jej ramionach i zapomnieć o ludziach, smrodzie ich potu i okropnych słowach. Chodź, idziemy.
Może to i lepiej. Ha.